Dzień dobry, moje drogie wagi, witam Was bardzo serdecznie i z najlepszymi życzeniami urodzinowymi dla Was wszystkich. Zapraszam gorąco do wysłuchania filmu urodzinowego właśnie na kolejnych dwanaście miesięcy, czyli od sezonu wagi do sezonu wagi zaczynamy. Najpierw, jak już się być może zorientowałyście, być może ktoś oglądał inny film urodzinowy, w sensie dla innego znaku. Najpierw zaczynamy od przesłania z książki na każdy miesiąc, a następnie doprecyzowujemy kwestie, które się pokazują w książce kartami. Słuchajcie, no pierwsza, <laughs> pierwsze przesłanie jest zapytaj swoją mamę, natomiast w moim odczuciu tutaj raczej należałoby um, brać pod uwagę, widzicie, cesarzowa. Ja miałam to na myśli dosłownie, jakąś ważną dla Was kobietę, która y, dużo wie o życiu, dużo wie o Was, być może zna Was dobrze, Um, wie czego, wie co lubicie, co nie, co jest dla Was właściwe. Znaczy Wy wiecie najlepiej, co jest dla Was właściwe. Ale tutaj raczej chodzi o kogoś, kto Wam dobrze podpowie, do kogo macie zaufanie, tak? E, to jakieś sprawy w ogóle takie bardzo kobiece się pokazały jako istotne, warte wyjaśniania, rozmowy, zadawanie pytań osobom, e, które mają takie delikatne, kobiece podejście do życia być może, tak? Więc piękna energia Wam się pokazała na dzień dobry, moje drogie wagi, tym bardziej, że energia karty cesarzowej to jest również was, wasza energia, wasza i byka. Tym samym więc drugi miesiąc księga wskazuje, że ta sytuacja, ta szansa nie powtórzy się szybko ponownie, nie trafi w Wasze ręce szybko, szybko ponownie. I czego to może dotyczyć? Karty mocy tutaj jest jakby. Zachowaj siłę moim zdaniem, żeby to, na czym Ci zależy, żeby tę szansę, czy też tę sytuację, którą Ty, droga wago, uznajesz za szansę dla, dla siebie po prostu, e, utrzymać, zgarnąć, chwycić. E, no tak, przy tym karta mocy ja bym tak to zinterpretowała właśnie dla Was. Żeby nie porzucać em, jakiegoś pomysłu, nadziei e, lub też moim zdaniem zrealizowania jakiejś szansy, szansy na coś dla Was ważnego. Trzeci miesiąc e, mamy jasny przekaz i tutaj jest nie i w jakim zakresie? Rycerz kielichów i nie. O, jakiś adorator, moje drogie panie, e, więc ja nie mówię, że nie, to wy decydujecie jak zawsze, mm, albo moi drodzy panowie, adoratorka. E, tutaj już sprawy natury romantycznej wysuwają się na pierwszy plan, ale wokół tego, ponieważ jest rycerz kielichów, ja myślę sobie, że może brakować dojrzałości w tym połączeniu. Możecie wy uznać, że to jest nazbyt infant-, infantylne. Okej, miłe, przyjemne i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no, rycerz kielichów nie jest ani królem, ani cesarzem, prawda? Daleka droga jeszcze. E, tutaj jakby, mm, co więcej jeszcze możecie dla siebie wysnuć z tych dwóch informacji, nie przy rycerzu kielichów, to wydaje mi się, że będziecie może w stanie też więcej e, jakby mm, Więcej uzyskać dla siebie, gdy odsłuchacie sobie ten film za jakiś czas. Ja w ogóle zachęcam do tego, żeby odsłuchiwać te filmy na bieżąco, w czasie trwania roku, nie tylko w dniu, czy też urodzin i nie tylko gdy trwa sezon wagi, e, tylko po prostu, tak jak wspomniałam, na bieżąco. Natomiast tu mamy nie na sytuację z gatunku e, jakiś pokus być może, um, flirtów niepotrzebnych, które mogłyby Wam po prostu, znaczy no niczym się chyba dobrym nie skończy, tak mi się wydaje, albo Wy zdecydujecie, że nie, że to nie jest ta osoba, że to nie jest ten czas, e, że tutaj czegoś brakuje. Czwarty miesiąc e, wskazuje jasno, że to jest dobry czas na to, żeby stworzyć nowy plan. I przy tym mamy dziewiątkę kielichów, bardzo satysfakcjonujący dla Was. Mm. Może też być, bo tu księga mówi jasno, to jest dobry czas na to, żeby stworzyć nowy plan, tak? A dziewiątka kielichów sama w sobie między innymi wspomina o tym, moje drogie wagi, że mm, no, nasze życzenie, nasze marzenie jest możliwe do zrealizowania, bo troszeczkę wszechświat nam sprzyja w tym znaczeniu, że pewne rzeczy zaczynają się układać, następują tak zwane zbiegi okoliczności, które warto wykorzystać. I tutaj mm, może się okazać, że sytuacja Tobie sprzyja, droga, droga wago, do tego, żeby sięgnąć po jakieś swoje życzenie. Że jeśli zaplanujesz sprawy, zorganizujesz sprawy, to realizacja tego życzenia, realizacja tego marzenia będzie prostsza niż Ci się e, na przykład wydawało, tak? Że to nie jest takie skomplikowane. Dziewięć kielichów e, zwiastuje spełnienie życzenia, tak jak powiedziałam, natomiast to nie spadnie z nieba. Znaczy, trochę tak, bo otworzą się przed Wami <laughs> jakieś możliwości, które wykorzystacie, ale one wymagają planu. Piąty miesiąc, lepiej dla Ciebie będzie zaczekać i tutaj jeśli chodzi o dziesiątkę monet, bo dziesiątka monet nam się pokazała przy tej informacji, myślę sobie, że chodzi o sprawy związane z inwestycją. W dziesiątce monet my mamy już nagromadzone zasoby, prawda? Mamy ten kapitał wokół siebie. Ewidentnie mamy coś, do czego możemy sięgnąć. To wcześniej z dziewiątki monet z kolei wynikało przecież i to jakby jest sytuacja, w której na to zapracowaliśmy i zebraliśmy owoce tej naszej pracy. I wydaje mi się, że chyba chodzi o to, żeby mm, poczekać z jakimiś decyzjami w zakresie finansowania spraw, inwestycji, e, zbyt wczesnego lub pochopnego właśnie, mm, no tak to się mówi, zbierania owoców e, Twojej pracy, tak bym to określiła. No, coś, co mogłoby zakłócić też Tobie, moja droga e, Wago, Twoje poczucie bezpieczeństwa materialnego również, tak? Ze wszystkimi jakimiś decyzjami, które mogłyby zdestabilizować Twoje poczucie, twoje poczucie bezpiecze- bezpieczeństwa, e, warto zaczekać. Tutaj też w dziesiątce monet mamy często różnego rodzaju rozliczenia, tak to nazwę, międzypokoleniowe, jakieś schedy, sprawy spadkowe, rozmowy na temat rozliczeń w tym zakresie. I tutaj karta wskazuje, że jeśli chodzi o te aspekty, też być może lepiej będzie zaczekać.
Szósty miesiąc, informacja y, mówi, że inni będą uzależnieni trochę y, od Twojego wyboru, od Twojej decyzji. To znaczy Twoja decyzja będzie niosła konsekwencje nie tylko dla Ciebie, ale również dla bliskich Tobie osób. I tu jest ósemka mieczy przy tym i to może Cię ograniczać. Odwracając tę sytuację, powiedziałabym jeszcze, moje drogie wagi, że nie pozwól, żeby inni zabierali Ci wolność. Żeby działania innych, postawa innych powodowała, że Ty czujesz się uwięziony w jakiejś sytuacji, że nie możesz z niej wyjść, że nie możesz ruszyć, tak? Ósemka mieczy jest zawsze wyjście. E, mieczowa energia to są myśli, komunikacja, pamiętajmy. Tutaj ważne są być może rozmowy, które miały być rozstrzygające. E, ważne jest moim zdaniem to, żeby też... Dlaczego mówię, dlaczego powiedziałam o tym, żebyś zwróciła uwagę, droga Wago, czy inni nie blokują Ci czegoś, bo w ósemce mieczy często czujemy się zblokowani mentalnie właśnie z uwagi na zdanie, opinię um, innych ludzi. Więc tutaj bym rzekła, uważaj, żeby, tak jak mówię, opinia, zdanie innych ludzi nie zblokowało Cię, nie spowodowało, że poczujesz jakąś niemoc na przykład, tak? E, niemożność. To był szósty miesiąc. Siódmy miesiąc, zaufaj swojej pierwszej, oryginalnej myśli i to jest głupiec przy tym, no i super się nam tu ułożyło, szczerze mówiąc, dlatego że głupiec no właśnie ufa swojemu instynktowi. On de facto ryzykuje, tak? Ale jakby ma ogromne przeświadczenie, że wszystko skończy się dobrze. Idzie za swoją tą pierwszą myślą, idzie za instynktem, idzie za pierwszym, za pierwszą wskazówką intuicji. Nie przeanalizowuje w lewo, w prawo, w górę, dół i tak dalej, i tak dalej tego jakby o czym tutaj mowa, tylko po prostu działa. I tutaj jest dla Ciebie w mm, siódmym miesiącu, tak, w siódmym miesiącu, droga wago, informacja, żebyś ufał swojemu, swojemu instynktowi, żebyś ufała swojej insty- intuicji właśnie, swojej pierwszej myśli, tak, pierwszemu impulsowi. I przy tym jest głupiec, który uważam e, właśnie podejmuje ryzyko, który zachowuje optymizm, optymizm co do tego, z czym ta sytuacja będzie się wiązała odnośnie moim zdaniem nowego początku jakiegoś. Co mamy tutaj? Ósmy miesiąc teraz. Oszczędzaj swoją energię. Rycerz mieczy. E, odpocznij, tak bym powiedziała. Dlatego, że rycerz mieczy, słuchajcie, to jest taka, taka energia bardzo impulsywna. Taka harszka dosyć i tutaj jakby możecie mieć do czynienia z jakimś pomysłem, który Was bardzo nakręci, z jakąś ideą, którą będziecie chcieli zrealizować, więc biorąc pod uwagę przesłanie z książki, powiedziałabym małą łyżeczką jednak, żebyś mierzył siły na zamiary albo zdawał sobie sprawy, że, sprawę, że impulsywność wynikająca i pokład, taki powiedziałabym ładunek energetyczny wynikający z energii tej karty może być dla Ciebie przytłaczający Obciążający i męczący na poziomie intelektualnym i na poziomie mentalnym. I na to bym zwróciła uwagę po prostu, tak? Czyli zadbałabym o równowagę, krótko mówiąc. Poczekajcie, tort nam się nie ułoży, jeśli nie zrobię tutaj <laughs> trochę, no jak to mawiają, słuchajcie, od siebie nie uciekniesz, więc właśnie zauważyłam, że tort nam się nie ułoży, jeśli nie poprzekładam trochę tutaj jakby kart na stole i te, czym prędzej to czynię i to robię, żebyście miały tort urodzinowy koniec końców. Także przepraszam Was bardzo, ale mnie to zdekoncentrowało. A chciałabym, o właśnie, od razu lepiej. Także reasumując, moje drogie wagi, w ósmym miesiącu pokazuje się konieczność odpoczynku, ale na poziomie, moim zdaniem, w obszarze mentalnym, intelektualnym. Cokolwiek będziesz wdrażał w życie, nad czymkolwiek będziesz pracował, jakkolwiek będzie się wiązała z tym jakaś wymiana wiadomości, komunikacja i tak dalej, rozmowy, to pamiętaj, że to może Cię obciążyć właśnie mentalnie yy, i zadbaj o to. Mm, tak bym to yy, określiła. No dobra, teraz mamy dziewiąty miesiąc i tutaj od, informacja bardzo ciekawa z księgi się dla Was pokazuje, że odpowiedź, na którą czekasz albo odpowiedź, której poszukujesz, może do Ciebie przyjść w innym języku. Eee, I tu jest siódemka mieczy przy tym. Ona będzie, <laughs> no to ciekawe. Mi się wydaje, że to coś, raczej bym to określiła jako mm, zainspirowanie do działania, jakoś coś, co dojrzysz, zobaczysz, e, droga Wago. Mm, W, I to jest związane z innym krajem, inną kulturą, albo ym, to ciekawe, że ta siódemka mieczy, bo ona ewidentnie jest kartą wyobraźni w tym momencie, czyli odpowiedź może nie być dla Ciebie oczywista, e, może zostać Ci przekazana w nieoczywisty spo-, sposób, powiedziałabym, może będziesz musiał się domyślać czegoś, tak bym jeszcze to określiła. No ale ta siódemka mieczy tutaj wskazuje, że wiesz, będą jakieś aspekty wymagające wyjaśnienia też. Um, tak, ale jeśli chodzi o Ciebie i Twoje szerokie horyzonty, to uważam i taki otwarty umysł, to uważam, że to jest taki miesiąc ważny, dlatego że w moim odczuciu właśnie to, że widzisz sprawy inaczej, um, potrafisz określić pewne sytuacje niedosadnie na przykład, nie wprost, a, a troszkę, że tak powiem, użyć tych swoich um, wyważonych, wyważonych kompetencji, e, to uwalnia jakąś kreatywność w tobie. Tak o tym myślę ja, jak widzę te karty w tym momencie. Dziesiąty miesiąc em, dla Was. Mamy tutaj przygotuj się na niespodzianki, przygotuj się na to, co niespodziewane i tu jest dziewiątka monet przy tym, więc raczej to się nam pokazuje, to niespodziewane pokazuje nam się w kategorii pieniędzy, dodatkowych zasobów, e, czegoś, co mogę zrobić dla siebie w wolnym czasie, co przyniesie mi po prostu mi i tylko mi Jakaś mała próżność, tak bym to określiła, jakaś mała przyjemność, która przyniesie Wam, nie mi, tylko Wam i tylko Wam przyjemność, radość, zadowolenie, tak? I tutaj jest albo pieniądze są wokół tego, czyli na przykład otrzymasz, znaczy nie wiem, czy otrzymasz, raczej powiedziałabym, że będziesz miała szansę zarobić, dorobić, złapać jakąś możliwość, która przynosi Ci korzyści konkretne, materialne i to jest bardzo satysfakcjonujące dla Ciebie. No, trochę taka energia, bardzo fajna. Co tam mamy dalej, słuchajcie? To już jest dziesiąty miesiąc, prawda? To teraz będzie jedenasty miesiąc. Śmiej się z tego, obróć coś w żart. Trzy kielichy i w ogóle śmiej się i dobrze się baw. Trzy kielichy, karta zabawy, miło spędzonego czasu z przyjaciółmi, z ludźmi, takiego powiedziałabym nieformalnego Wam się pokazuje w jedenastym miesiącu. Gdzieś, gdzie po prostu obśmiewamy coś, jak to się mówi. Być może jakby właśnie śmiech, zabawa, spotkanie na nieformalnym gronie, w nieformalnym, w nieformalnym otoczeniu pozwala rozluźnić sytuację między Wami, doprowadzić do pojednania też. Tutaj no, trójka kielichów to jest karta pojednania, pamiętajmy. Więc o cokolwiek się z kimkolwiek posprzeczałaś, droga Wago, to wydaje mi się, że teraz uda się to po prostu obrócić w żart. No i nie zgadniecie, słuchajcie, dwunasty miesiąc znowu pokazuje nam to, co pokazało się przy głupcu, czyli znowu informacja dla Was, żebyś zaufała swojej pierwszej myśli. I przy tym jest księżyc, czyli karta intuicji. Czyli niewątpliwie dwunasty miesiąc znowu zachęca Cię do tego, żebyś ufała sobie, swoim instynktom, swoim wizjom, jakkolwiek wydają się być one moim zdaniem niezrozumiałe dla reszty. Jeśli jesteś w sytuacji, która jest niejasna dla Ciebie, to też ufaj swojej pierwszej myśli, swojemu pierwszemu odczuciu dotyczącemu tej konkretnej sprawy. To Cię poprowadzi dalej. Bardzo Wam dziękuję, trzymam za Was kciuki, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.